Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, dla mnie to jest zawsze wielkie wydarzenie, kiedy mogę głosić o tej, która jest Najświętszą Maryją Panną. O tej, przez którą Bóg chce przychodzić do każdego z nas. O tej, którą Duch Święty będzie nam objawiał aż do paruzji Jezusa Chrystusa z każdym pokoleniem coraz bardziej, coraz piękniej, coraz głębiej, a jednocześnie coraz bardziej tajemniczo. Nie jesteśmy protestantami, którzy mówią sola scriptura, czyli tylko pismo. Jak czegoś tam nie ma dosłownie w piśmie, to ja tego nie uznaję. Jesteśmy katolikami. Katolicy to są ludzie, którzy wierzą w to, że Duch Święty prowadzi Kościół w pogłębianiu prawd wiary, które rozwija przez pokolenia, które będą w szczególny sposób finalizowane przed paruzją Jezusa Chrystusa. Bardzo często możecie zobaczyć w Piśmie Świętym sytuacje, w których różnego rodzaju apokalipsę. Wiecie, apokalipsy to są fragmenty mówiące o czasach eschatycznych. I te apokalipsy są zawarte w wielu księgach Starego Testamentu. Na przykład apokalipsa Daniela, proroka Daniela, bardzo często mówi o tym, podobnie jak Izajasza, Ezekiela czy Zachariasza, że będą proroctwa, które są przekazywane tym prorokom teraz, będą zapieczętowane do czasu, kiedy przyjdzie ten, który będzie miał moc je odpieczętować, który będzie miał moc złamać te pieczęcie. I to nade wszystko jest Jezus Chrystus w Apokalipsie pokazany jako ten, który łamie wszystkie proroctwa, wszystkie pieczęcie, bo globalnie świat ma być przygotowany na Jego chwalebny powrót. Bóg od początku zakodował szczególną relację z Maryją, do której nas sam prowadzi i sam ją w sposób szczególny urzeczywistnia, już od Księgi Rodzaju. Kochani moi, pamiętacie, po grzechu pierworodnym mamy to doświadczenie, w której rozgrywa się ten niezwykły dialog. Grzech pierworodny potwornie zranił naszą relację z Bogiem, z drugim człowiekiem i z, nam, z samym sobą. Skutki i konsekwencje grzechu pierworodnego pamiętacie. Lęk przed Bogiem. Odtąd różnego rodzaju praktyki religijne będą miały w swoim sercu ten korzeń lęku przed Bogiem. Ja będę wykonywał pewne praktyki religijne, żeby Bóg mnie nie ukarał. To będzie, wiecie, transakcja, coś za coś. Będę chodził do kościoła, będę się modlił, będę składał ofiary, żeby Bóg mi błogosławił w tym, w tym i w tym. Jak nie będę tego robił, boję się, że On mnie skaże. Ten pierwotny lęk, on się narodził wraz z grzechem pierworodnym. Pamiętacie, wstyd na samego siebie. Pierwsi rodzice ukryli się w krzakach, bo zawstydzili się siebie. Grzech zawsze powoduje to, że zaczynamy się siebie wstydzić. Wstyd, który jest wcielony dosłownie w nasze ciało. Wstyd, który jest często paraliżującym uczuciem naszego życia. Myślę, że jednym z najbardziej paraliżujących uczuć. Oczywiście może być dobry lęk, dobry wstyd i dobre poczucie winy. Ale my tu mówimy o tych negatywnych, destrukcyjnych odczuciach, które są wcielone w nasze ciało, w nasze emocje, naszą psychikę. I tym trzecim skutkiem destrukcyjnym grzechu pierworodnego, jak pamiętacie, jest poczucie winy, które jest nie do zniesienia. Nie do zniesienia. Bóg mówi: Adamie, czyżbyś zjadł owoc drzewa, z którego zakazałem ci jeść? Panie, to nie ja, to kobieta, to ona, to ją postawiłeś przy mnie, to ona mnie zwiodła. Dlatego to zrobiłem. Niewiasto, dlaczego to uczyniłaś? To nie ja, to wąż, to jego wina. Ja jestem niewinny, ja jestem niewinna. Zawsze ktoś jest winny, nie ja. Lęk przed Bogiem, wstyd wcielony w ciało i nie do zniesienia poczucie winy. Skutki grzechu pierworodnego w sferze cielesnej, psychicznej i duchowej. To bardzo mocno zniekształciło nam obraz Boga, obraz drugiego człowieka i obraz samego siebie. Od tego momentu wiecie, że pokolenia w pokolenie ludzie są coraz bardziej deformowani w obrazie Boga, w obrazie samego siebie i w obrazie swojego bliźniego. Czyli trzy relacje zostają bardzo zranione i zafałszowane. Relacja z Bogiem, z drugim człowiekiem i z samym sobą. Nie zdajemy sobie sprawy, że różnego rodzaju lęki, które mamy, różnego rodzaju paraliżujący wstyd, poczucie winy, często nie do zniesienia, sięga korzeniami naszych grzechów. To nie jest problem emocjonalny tylko. To jest problem, który korzeniami sięga do naszych grzechów, do skutków i konsekwencji grzechu, które w nas uderzają, do skutków i konsekwencji grzechów innych ludzi, które w nas uderzają. Musimy być o tym przekonani. Dlatego, że zbawienie, które przyjdzie w Jezusie Chrystusie, będzie nie tylko przebaczeniem nam grzechu, ale również zniszczeniem skutków i konsekwencji grzechu.
Kochani moi, Maryja ma tutaj w tym planie niesamowite znaczenie. Rozpoczynacie trzydziestotrzydniowe rekolekcje poświęcenia jej. Wszystkiego, co stanowi was samych, całego waszego życia, wszystko, czym jesteście i co posiadacie. Będziecie poznawać każdego dnia jej niesamowitą moc, jej niesamowite piękno, jej niesamowitą potęgę, którą Bóg złożył w jej ręce, aby ona miażdżyła każdy rodzaj zła w naszym życiu. To oddanie się jej, zobaczcie, ono rozpoczyna się od proroctwa, które Bóg zapowiada po grzechu pierworodnym w Księdze Rodzaju, pokazując już na początku pewną charakterystykę, kto będzie należał do dzieci Bożych, a kto będzie należał do dzieci diabła. Charakterystyką dzieci Bożych będzie to, że będą przyjaźnić się z niewiastą. Charakterystyką dzieci diabła będzie to, że będą nie przyjaźnić się z niewiastą. Czym jest przyjaźń? Przyjaźń jest czymś najgłębszym w człowieku, najbardziej intymnym, sekretnym, osobistym. Wiecie, często zżymam się na to, że bardzo łatwo nazywamy innych ludzi naszymi przyjaciółmi. Często mówię, o, kto do ciebie zadzwonił? Mój przyjaciel. E, poznaj moją przyjaciółkę. O, moi przyjaciele przyjechali. Idę, idę z moimi przyjaciółmi do restauracji, do pubu, idę na imprezę. Spokojnie z tymi przyjaciółmi. Przyjaciela masz jednego, kilku na całe życie. Musisz naprawdę przejść z nimi bardzo długi czas i zweryfikować to, czy ktoś naprawdę jest twoim przyjacielem. Przyjaźń, życie w intymności serc, które nie mają dla siebie tajemnic, które są przylgnięte do siebie jak jedno serce. Kochani, mijają pokolenia. Zapowiadany jest Mesjasz. I proszę sobie wyobrazić, że w momencie, w którym On przychodzi na ziemię, robi coś nieprawdopodobnego. Mianowicie na trzydzieści długich lat zaczyna żyć życiem ukrytym. Trzydzieści długich lat jest tylko dla niewiasty, która go porodziła. Ta pierworodna, ta, która porodziła pierworodnego swojego łona. Pamiętacie, że Bóg zapowiedział, że to niewiasta i potomek niewiasty, który będzie z niej zrodzony, zmiażdży szatana i całe piekło. Ono zmiażdży ci głowę. Czyli niewiasta i jej potomek razem zmiażdży ci głowę, wężu, szatanie. I zobaczcie, co się dzieje. Kiedy Jezus przychodzi na ten świat, Zaczyna realizować w sposób niesamowity to proroctwo z Księgi Rodzaju. Wchodzi w niesamowitą przyjaźń z niewiastą na trzydzieści lat. Trzy lata jest tylko dla wszystkich. trzydzieści lat jest tylko dla niej. Co Bóg chce nam przez to pokazać? Jak ważna ona jest w planie Bożym. Jak bardzo Bóg jest w niej zakochany. Jak bardzo Bóg tęskni za przyjaźnią z nią. Że przychodząc tutaj na ziemię, rozumiesz, gdzie zapowiadane od tysięcy lat, każdy dzień jest na wagę złota jego pobytu tutaj na ziemi. I on trzydzieści lat jest tylko dla niej, z nią, razem z nią, żyjąc dwadzieścia cztery na dobę, razem z nią ciesząc się każdą chwilą dnia, jedząc, modląc się, śpiąc, przeżywając każdą chwilę dnia i nocy z nią. Co nam to mówi? Jak bardzo Bogu zależy na przyjaźni z niewiastą. Z drugiej strony jest to niesamowite przygotowanie do tych trzech lat. Kochani moi, spotkacie się z wieloma różnymi dziwnymi argumentami przeciwko duchowości maryjnej, że ona niebiblijna i tak dalej. Kochani, nie ma tak biblijnego obrazu Matki Bożej i piękna Maryi, potęgi Maryi i tego, jak dla Boga ważna jest Maryja, jak właśnie pokazuje nam to Biblia. Tylko trzeba umieć zejść poza warstwę słowa dosłownego, żeby zobaczyć sekrety króla. Zresztą, jak wiecie, rabini mówią, jeśli chodzi o Pismo Święte, że jest, są cztery poziomy zdobywania wiedzy i doświadczenia biblijnego. Ten czwarty poziom nazywają sod, czyli sekrety króla. I są one objawiane tylko tym, którzy wzniosą się na poziom mistyczny przeżywania Słowa Bożego. Nie zobaczysz tego w prostych wersetach, prosto czytając w sposób dosłowny i fundamentalny. Dopiero Duch Święty może ci pokazać głębię i tajemnicę tego słowa. A więc Bóg nam pokazuje, jak ona jest ważna. Zresztą pamiętacie Księgę Przysłów, tam jest niesamowity fragment, w którym jest pokazane przyjście Mesjasza od zupełnie innej strony. Otóż Bóg mówi, że kiedy nadeszła pełnia czasu, niebo zamilkło. Cisza nastała w niebie. I wtedy Boże Słowo runęło z nieba na ziemię.
Prorok Izajasz mówi, że świat był wtedy w ciemnościach, że mieszkańcom krainy mroku zaświeciło światło. Proszę sobie wyobrazić sytuację, w której świat jest całkowicie zanurzony w ciemności grzechu pierworodnego. Ludzie nie mają doświadczenia prawdziwego Boga. Gubią się w relacji z samym sobą. Nie potrafią kochać drugiego człowieka. Świat jest skąpany w ciemności. Ale z jednego miejsca na tej planecie, z małego Nazaretu, bije promień niesamowitej miłości, tęsknoty za Bogiem do nieba. Prosto z serca tej nastolatki do serca Boga. I zobaczcie, że Słowo Boże mówi nie, że przyszło z nieba na ziemię. Słowo Boże runęło z nieba na ziemię. Zobacz, jak to jest niesamowita dynamika tu pokazana. Słuchaj, jak trzeba kogoś kochać, jak trzeba za kimś tęsknić, żeby runąć ze swojego domu samochodem do kogoś. Nie pojechać, runąć ze swojego domu do jej domu. Runąć z twojego serca do jej serca. Runąć. Wyobraź sobie, jak Bóg jest stęskniony za tą dziewczyną. Jak ona jest stęskniona za Bogiem. Ona cała jest utkana z tęsknoty za Nim. On już nie może się doczekać tego, że w końcu runie. Gdzie? Do jej łona. Oddając się jej całkowicie. Wiecie, że mamy naśladować Jezusa Chrystusa. Im bardziej upodobnimy się do Niego, tym lepiej. Początek miażdżenia szatana, początek tego pokolenia niewiasty, które zdepcze głowę węża, rozpoczyna się od tego, że Bóg oddaje się tej dziewczynie jako bezbronny embrion. Poczyna się w niej. Całkowicie bezbronny, ukryty w najbezpieczniejszym miejscu we wszechświecie, w jej niepokalanym łonie. Jeśli chcesz naśladować Jezusa, to zobacz, jak ważne jest to, żeby oddać mu się, oddać siebie niewieście, oddać siebie tej niesamowitej dziewczynie, która będzie królową nieba i ziemi. Teraz, w tym momencie, w którym jesteśmy, jest nastolatką. Nastolatką w Nazarecie, w swoim domku, która przeżywa to niesamowite objawianie tajemnicy jej własnego życia. Kiedy Archanioł Gabriel przychodzi do niej, mówi do niej Kecharitomene, Haire Kecharitomene, czyli raduj się, pełna łaski. To jest jedyne słowo, w Piśmie Świętym, które jest rzeczownikiem, jednocześnie imiesłowem czasu przeszłego dokonanego. Co ono oznacza? Że Maryja ma na imię Kecharitomene w niebie. To jest jej imię w niebie. A jednocześnie imię, w której Bóg objawia, kim ona jest. Że jest pełna łaski od początku, czyli od poczęcia, jest pełna łaski i będzie na wieczność pełną łaski. Kecharitomene, pełną Ducha Świętego. Zobaczcie, jej poczęcie było pierwszym wylaniem Ducha Świętego na nią, które uczyniło ją niepokalaną, bez grzechu. Drugie wylanie Ducha Świętego uczyniło ją matką Jezusa Chrystusa. Jak to się stanie, skoro nie znam męża? Jak to mam porodzić Mesjasza? Moc Najwyższego osłoni cię. Duch Święty stąpi na ciebie. Mocą Ducha Świętego, mocą zjednoczenia Ducha Świętego z tobą pocznie się w twoim łonie Bóg. W całej historii świata żadna kobieta nie zjednoczyła się tak z Bogiem, żeby efektem tego zjednoczenia było fizyczne poczęcie się w niej Boga. Nikt nigdy w całej historii świata. Kecharitomene. Zresztą Archanioł Gabriel mówi coś zdumiewającego. Mówi o tym, że moc Najwyższego cię osłoni. Gdybyście czytali to w Grece, przeczytalibyście, że tam jest odniesienie do obłoku chwały, który ukrywał czy okrywał Arkę Przymierza. Maryja jest prawdziwą arką. Tamta arka, która była najświętszym przedmiotem Izraela. Pamiętacie, ona miała w sobie dziesięć Bożych przykazań, laskę arcykapłana Arona, mannę zebraną przez Izraelitów na pustyni. Maryja, ale tamta arka zaginęła, wiecie dobrze o tym. Nie odnalazła się. To znaczy odnalazł ją Indiana Jones. Bóg dopuścił, że tamta arka zaginęła, ponieważ na świecie pojawiła się ta prawdziwa arka, która nosiła w swoim łonie największego arcykapłana Jezusa Chrystusa, który nie tylko, że wypełnił doskonale przymierze na Synaju, ale ustanowił nowe przymierze na górze Kalwarii, wieczne przymierze między Bogiem a człowiekiem. I to On zostawił siebie jako mannę, pokarm zwycięzców, Eucharystię. Przez wszystkie dni aż do skończenia świata, na każdym ołtarzu, w każdym tabernakulu. A więc Maryja jest arką. To jest niesamowite odniesienie. Trzy miesiące, pamiętacie, była u krewnej swojej Elżbiety. Jasio, chrzciciel, który był w jej łonie. Maryja, która biegnie sto pięćdziesiąt trzy kilometry do swojej kuzynki, aby być służącą, by służyć swojej kuzynce. Kiedy przybiega do Elżbiety, Jasio zostaje ochrzczony Duchem Świętym. To jest niesamowite. Skąd o tym wiemy? Znowu ten sam Archanioł Gabriel, który objawił się Maryi, objawił się wcześniej Zachariaszowi i powiedział, że dziecko twoje będzie napełnione Duchem Świętym już w łonie swojej matki. Nie tylko on, ale Elżbieta jest napełniona Duchem Świętym, kiedy widzi Maryję. Zobaczcie, że ten schemat napełniania Duchem Świętym apostolski, on trochę różni się od tego, powiedziałbym, wylania Ducha Świętego maryjnego. Apostołowie głoszą Ewangelię, nakładają ręce, modlą się, przychodzi Duch Święty. Maryja samym swoim pojawieniem się chrzci w Duchu Świętym, ponieważ ona ma w sobie całą Trójcę Świętą. Jezus jest w jej łonie. Ona jest Arką Przymierza, która jest okryta obłokiem chwały. Duch Święty. I kiedy zaczyna uwielbiać Boga, wielbi dusza moja Pana, uwielbia Ojca. Ona jest cała przeniknięta Trójcą Świętą i Trójca Święta cała jest przeniknięta Maryją. My, jako chrześcijanie, mamy nosić Trójcę Świętą Dnia Chrztu Świętego w sobie. To tym bardziej Maryja ukrywa całą Trójcę Świętą w sobie i w sposób najpiękniejszy może nam ją objawić. Zobaczcie, Fatima. Bóg mówi, że przygotował ratunek dla świata w niepokalanym sercu Matki Bożej. To jest tak pokazane, jakby poza niepokalanym sercem nie było ratunku dla świata. Ale dlaczego? W samej Maryi? Nie. W Maryi, która przynosi Trójcę Świętą. Kiedy wejdziesz do jej niepokalanego serca, ona ci odkryje w najpiękniejszy sposób, kim jest Ojciec, kim jest Syn i kim jest Duch Święty. Ona zawsze objawia Trójcę Świętą, a Trójca Święta objawia nią. Dla każdego z nas. Kochani moi, bardzo was uczulam na to, żebyście zobaczyli tą niesamowitą pedagogię Boga, który wybiera jedną, jedyną kobietę w historii świata, czyniąc ją niepokalaną na całą wieczność. I z niej rodzi się pierworodny syn, potomek, który zmiażdży głowę węża. Ona będzie razem z nim, kiedy to miażdżenie będzie dokonywać się na drzewie krzyża.
trzydzieści lat życia ukrytego tylko z nią i dla niej. Zauważ, że Bóg niesamowicie docenia życie ukryte. My jesteśmy z natury w naszych wspólnotach ewangelizacyjnych. Chcemy wychodzić, słuchajcie, na ulicę, głosić Jezusa. Wow, to jest piękne. Mamy ten nakaz misyjny, żeby to robić. Ale zobacz, jakie są proporcje w uświęcaniu i prawdziwym ratowaniu tej planety. trzydzieści i trzy u Jezusa. Trzy poświęcaj na ewangelizację, a trzydzieści na ratowanie świata z łap demona przez twoje życie ukryte. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus, ona, rozumiesz, mówi, że z miłości do Jezusa podniesienie szpilki z ziemi jest większe w zasługi niż ewangelizacja w wielkich krucjatach ewangelizacyjnych. Bóg kocha życie ukryte. Bóg, pamiętacie, co mówi w Ewangelii Świętego Mateusza? Jeśli chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, a Bóg, który widzi w ukryciu, odda tobie. I kilka razy Mateusz powtarza słowa Jezusa, że Bóg w szczególny sposób nagradza tych, którzy spotykają się z Nim w ukryciu. Dlatego mamy niesamowite klasztory kontemplacyjne, kobiety, mężczyźni, którzy żyją w ukryciu. Kiedy Jezus mówi siostrze Faustynie, pokazując jej grzechy jednego dnia, które dokonują się na świecie, Faustyna pada zemdlona, przerażona tym. I kiedy wstaje, mówi, jak to jest możliwe, że świat istnieje? A Jezus mówi, dzięki duszom ukrytym. Dzięki duszom ukrytym. Rozumiecie? Bóg niesamowicie docenia życie ukryte. Myślę sobie, sługa Boża, siostra Józefa Menendez. Słuchajcie, niesamowita mistyczka. Bóg ją zabierał do piekła, do czyśćca. Przeżywała niesamowite mistyczne stany. Człowiek się za głowę chwyta, jak to w ogóle jest możliwe. Rozumiesz, na przykład modliła się ze swoimi siostrami i nagle zaczynała się palić. Ostrzegała te siostry, one wszystko już wiedziały wcześniej, o co chodzi. Bóg ją zabierał do piekła, aby modliła się w otchłaniach piekielnych heroicznym zaufaniem w Boże miłosierdzie dla grzeszników, którzy teraz umierali w rozpaczy, że Bóg im nie przebaczy grzechów. Wyobraźcie sobie? Albo porywał ją, Bóg znikała z ławki i za chwilę zwęglona pojawiała się w drugiej części korytarza. I mówi, że była w czyśćcu, ofiarowując się za tych, którzy zbyt łatwo i lekko grzeszą każdego dnia.
Zdumiewająca. Ale co ona e, prowadziła życie ukryte w taki sposób, że Bóg wszystko jej dawał. Wszystko. Całe swoje życie robiła jedną rzecz. Zamiatała i myła odcinek korytarza klasztornego. Podobnie jak te płytki są tutaj. Myła i powiedziała tak: Jezu, umawiamy się w ten sposób. Ja bym chciała pojechać na misję, ja bym chciała ewangelizować. Ale Ty chcesz mnie tutaj, w ukryciu. I mówi tak, to się umawiamy w ten sposób. Każda płytka umyta z największej miłości do Ciebie, jeden grzesznik, którego ratujesz przed potępieniem. I co mówi Jezus? Wchodzę w ten deal. I całe swoje życie zamiatała i czyściła te płytki w swoim korytarzu klasztornym i za każdą płytkę każdego dnia jeden grzesznik był ratowany od potępienia wiecznego. Co się liczyło? Co było istotą? Największa miłość do Jezusa, o której nikt nie wie, tylko On i ja. Tylko On wie. Jedyny, który wie. Nie robię tego na pokaz. Nie robię tego chwaląc się. Nie robię tego, wiecie, żeby zaimponować komuś. Robię to z czystej miłości do Niego. Życie ukryte. Dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego Maryja jest tak ważna w tym życiu ukrytym? Bo ona nas uczy tego życia ukrytego. Ona nas uczy tego, że to jest fundament i kwintesencja naszej relacji z Bogiem. W życiu ukrytym dokonują się największe cuda przemiany świata. Heroizm w miłości do Boga w życiu ukrytym daje największe przełomy w modlitwie. Heroizm w życiu ukrytym. Skarby moje, zobaczcie, jeszcze raz. Będę do znudzenia to wam mówił. trzydzieści lat Jezus jest tylko z Maryją. W małym domku w Nazarecie. Pośród zwyczajnych obowiązków, ale dokonywanych w nadzwyczajny sposób. W obecności Boga, w obecności niewiasty. Rozumiesz? To nie jest tak, że Jezus tylko na krzyżu zbawiał świat. On zaczął zbawiać świat od poczęcia. To była finalizacja godziny, na którą przyszedł. Ale On odkupiał nas w każdej sekundzie dwudziestoczterogodzinnego dnia trzydziestu trzech lat. Docencie, kochani, każdą najmniejszą czynność, obowiązek, który robicie. Jeśli robicie go z miłości do Boga, jeśli wyznajecie Mu miłość w każdej najdrobniejszej rzeczy, którą robisz, robisz więcej niż ktoś, kto ewangelizuje miliony ludzi na świecie. Często zazdrościmy tym ludziom. Wow, też bym tak chciał.
Życie ukryte chroni cię przed pychą. Bardzo często ci ewangelizatorzy, wiecie dobrze, jaki mają problem z pychą. Oni staną przed Panem Bogiem. Oczywiście nie wszyscy. Powiedzą, Panie, w Twoje imię uzdrawialiśmy. W Twoje imię wyrzucaliśmy złe duchy. W Twoje imię głosiliśmy Ewangelię. Nie znam was. Nie znam was. Nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie. Jezu, nie poznajesz mnie, to ja, Dominik. Pięć lat rekolekcji. Co kilka dni w innej parafii. Jezu, to ja, Dominik, głosiłem Twoją Ewangelię. Panie Jezu, nie pamiętasz tych uzdrowień? Nie pamiętasz tej, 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 tego, tego i tego? A pamiętasz, jak modliłem się nad uwolnieniem tej i tej osoby, złe duchy wychodziły? Dominik, nie znam Cię. To są zewnętrzne akty, ale w swoim sercu nie mieliśmy intymności z sobą. To znam, nie znam. To wiecie, to jest to hebrajskie jadach, czyli intymność na poziomie miłości dwóch serc, w które nikt i nic nie może wejść, które są zakochane w sobie, na poziomie czułości, miłości, tęsknoty oblubieńca i oblubienicy. I taką relację kształtuje się tylko w ukryciu, kiedy nikt tego nie widzi. Dlatego ona jest tak ważna. I dlatego Maryja w najpiękniejszy sposób uczy takiej relacji.